Cześć, tu Snafiy, witam w moim kanale. No cóż, transferowa komedia trwa w najlepsze, nic się nie dzieje, nie licząc naszego szybkiego kupna Kuny oraz zimowego kupna Diego Leona, nic więcej się nie dzieje, a plany były zupełnie inne, oczekiwania były zupełnie inne, a my wiecie, jak ten sprinter ruszyliśmy, ruszyliśmy, ruszyliśmy szybko, poszliśmy, już kogoś kupiliśmy, ale zapomnieliśmy, że to nie jest sprint, to jest bieg długodystansowy i im dalej w las, tym gorzej, tym inne kluby zaczynają nas wyprzedzać. I cóż, o tej komedii sobie chwilkę porozmawiajmy. To co, 3, 2, 1, zaczynamy! No więc jak powiedziałem, no komedia, jest istna komedia. Dzisiaj mija ponad miesiąc tak naprawdę od momentu, kiedy zaczęliśmy rozmowy z Brentford na temat Mbeumo. No i cóż, rozmowy dalej trwają już od tak długiego czasu, naprawdę zaczyna martwić. Jak wcześniej jeszcze byliśmy pełni optymizmu, że prędzej czy później tego Mbeumo podpiszemy, tak teraz to już zaczyna być coraz bardziej martwiące tak naprawdę. A nie wiem, o jak duże pieniądze się to wszystko rozbija, bo media mówią, że to są niewielkie pieniądze, no ale to wszystko wygląda tak, że no wiecie, my jako klub czekamy, żeby kogoś wypchnąć, żeby kogoś więcej kupić. Tak bywało już w poprzednich transferach, tak? Przy poprzednich transferach letnich, że czekaliśmy, żeby kogoś wypchnąć, żeby kogoś kupić. Ale no cóż, no jak wiemy, no Amorim chciał mieć zawodników tuż przed wylotem na tournée po Stanach Zjednoczonych, tak, żeby przeszli okres przygotowawczy, tak, na tym tournée. Nie wiem, czy tak się stanie, no bo naprawdę to już się zaczyna robić naprawdę, naprawdę takie nieciekawe z tym wszystkim. Oczywiście, no ja mówiłem, że my musimy kogoś wypchnąć, tak, z klubu, żeby kogoś móc jeszcze bardziej, żeby móc jeszcze bardziej skoncentrować się na transferach przychodzących, żeby móc mieć jakieś pieniądze, <clears throat> przepraszam, które by pozwoliły na jakieś większe manewry, jeśli chodzi o transfery. Natomiast no, wszyscy o tym wiedzieli, tak? Wszyscy o tym wiedzieli, cały zarząd o tym wiedział przez cały poprzedni sezon. Nie oszukujmy się, wszyscy o tym wiedzieli, że tych i tych zawodników trzeba się pozbyć, tak? Takich zawodników jak Antony, jak Sancho, jak no teraz okazuje się też Garnacho, tak? No Casemiro chcieliśmy, ale tak raczej nie pójdzie. No Rashford musi odejść, tak? No Nie możemy nikogo się z nich pozbyć. Jak wiemy, Casemiro raczej nie odejdzie, bo zwietrzył szansę w reprezentacji Brazylii i na wyjazd na Mistrzostwa Świata jest mocno, mocno nastawiony, więc raczej chyba nie odejdzie. Co do Rashforda, no komedia dalej trwa, no Aston Villa nie, no bo chłop ma zbyt duże wymagania, tak, ogólnie rzecz biorąc. Jemu się marzy Barcelona, Barcelona też jest, wiecie, biedna jak mysz kościelna i oni to by najchętniej wypożyczyli, a nie kupili. Jeśli chodzi o Sancho, no to ten to już jest w ogóle, to w ogóle to już jest bezczelność, ale to taka naprawdę, naprawdę, wiecie, bezczelność i to powinna być naprawdę nauczka na przyszłość, żeby nie kupować no, takich zawodników, tak? Żeby pokrótce nie kupować takich zawodników. Dzisiaj się gdzieś dowiadujemy, gdzieś czytamy, że w mediach, że praktycznie, no wiadomo, no wiadomo było, że Manchester United jakoś tam raczej się ugnie i raczej obniży swoje wymagania względem Sancho, żeby tylko się go pozbyć, bo wiemy, ile on zarabia. Dlatego, no jak gdzieś czytamy, że niby dogadali się już w miarę z Juventusem, jeśli chodzi o sprzedaż. Juventus też się dogadał z Sancho jeśli chodzi o zarobki. Natomiast, wiecie, ten padalec, że tak nazwę go, ten padalec żąda jeszcze od Manchester United, zanim odejdzie, zadośćuczynienia na ponad 4 miliony funtów. No to się w pale nie mieści, to się w pale nie mieści, żeby być tak bezczelnym. Przychodzisz do klubu, nic mu nie dajesz. Jeszcze musieli gdzieś go tam wysyłać na jakieś psychiczne leczenia i zawodnik się w ogóle nie podniósł, nie zwrócił się kompletnie i on jeszcze ma czelność domagać się jakiegoś zadośćuczynienia dla siebie, za to, że odejdzie. No to się naprawdę w pale, w pale nie mieści. No i cóż, no i gdzieś ta komedia trwa, nie jesteśmy w stanie nikogo na daną chwilę sprzedać, bo znowuż Antony chciałby grać, zostać w Realu Betis, ale no ten Real Betis też jest biedny i oni też zbyt dużymi środkami nie dysponują na kupno zawodnika. I wiecie, co jest najśmieszniejsze? Pewnie najszybsze dochody, jakie przyjdą do naszego klubu, najszybsze dochody, jakie przyjdą, to będzie tak: sprzedaż Elangi z Nottingham Forest do Newcastle, tak? I z tego tytułu, z klauzuli, jaką mieliśmy klauzulę odstępnego tam zapisaną, dostaniemy około 8 milionów funtów. Drugim zawodnikiem, na którym możemy zarobić, jest Alvaro Carrera, czyli Alvaro Fernandez. Zawodnik, który też za całkiem niezłe pieniądze przechodzi z Benfiki Lizbona do Realu Madryt podobno. I z tego tytułu też mamy zarobić około 8 milionów funtów. No to są takie transfery, wiecie, nie nasze, no ale coś tam na nich zarobią. I trzecim zawodnikiem, najmniej, po jakim byśmy się oczekiwali w sumie jakichś tam pieniędzy, Maxi Oyedele, nasz polski reprezentant, który ma przejść z Legii Warszawa gdzieś do Francji, do Strasburga, nie chcę teraz zakłamywać, ale gdzieś do Ligę. Za sumę jakieś 6 milionów bodajże euro, więc to będzie jakieś 3 miliony euro, czyli troszkę jakieś 2,5 miliona by wychodziło funtów. No i to są całe pieniądze, to jakieś około 18 milionów, może 18 z hakiem za transfery trzech zawodników, <laughs> no ale to nie bezpośrednio z naszego klubu. Bo na nic innego na razie się nie zanosi. No. <laughs> Nikt nie chce odejść. No, już skupmy to już, jak już powiedziałem, no, już prawie już ponad miesiąc rozmawiamy o Mbeumo. O napastniku nawet nie wspomnimy, o tych nazwiskach krążących już tam, no to możecie posłuchać sobie u Łukasza na kanale prosto z Manchesteru. Całkowicie się z tym wszystkim zgadzam, co on tam powiedział. No to jest jedna wielka komedia, to jest jedna wielka komedia i ja nie wiem, do czego to wszystko doprowadzi. Mówię, niedługo będzie ten wyjazd na tę tournée po Stanach. Do tego czasu, no jak wiemy, Amorim no, chce mieć zawodników tak u siebie. Przynajmniej jeszcze z dwóch. Nie wiem, czy to nastąpi z takim podejściem, z takimi negocjacjami, tak? Nie wiem, czy my się szczypiemy o tam 2-3 miliony, jeśli chodzi o Brentford, czy o więcej. Wiecie, media mówią swoje, ale tam zakulisowe rozmowy są zupełnie inne pewnie. Więc no nie wiem, ale na razie to nie wygląda za ciekawie. No, liczyliśmy, że coś ruszy w tym tygodniu. Nic, ale to kompletnie nic w tym tygodniu nie ruszyło. No i nie wiem. Nie wiem, czego się spodziewać. Pierwszy mecz gramy już bodajże 17 sierpnia u siebie z Arsenalem. Ciężki mecz, no i no trzeba jakoś do tego meczu przystąpić, tak? A my ani napastnika, ani kolejnego środkowego pomocnika, ani drugiej dziesiątki, ani nic tak naprawdę. Ja sobie Zaplanowałem, że jeśli będę miał taką możliwość, to sobie obejrzę jakieś tam mecze przedsezonowe w Stanach Zjednoczonych. Jeśli oczywiście czas mi na to pozwoli, oczywiście będzie odpowiednia godzina oglądania też tych meczy, bo to pamiętajmy, są Stany. No to coś tam sobie popatrzę, chcę się niektórym zawodnikom młodym przyjrzeć, chcę się temu Diego Leonowi przyjrzeć, jak on wygląda, bo może to będzie jednak jakaś alternatywa. Słyszy się, że no chcą go, wiecie, no wziąć na sezon, później ten przygotowawczy, później go wypożyczyć może. Ale kto wie, może na tyle przekona, że na tyle okaże się mocny, że zostanie, bo pamiętajmy, no Diego Dorgu zbyt wysoko poprzeczki nie podniósł, tak, nie powiesił i to nie jest wcale taka sztuka przeskoczyć go w hierarchii. Także może coś z tego wyjdzie, a poza tym Dorgu może grać też równie dobrze na prawym wahadle. <clears throat> Także chociaż tam, jak wiemy, no większość kibiców widziałaby mimo wszystko Amada Diallo, tak? Ja też bym go tam widział. No i cóż, no o bramkarzach nawet nie ma co wspominać i gdzieś tam ktoś tam jakiś miał być z Brazylii bramkarz, ale na razie słuch o tym zaginął, czy ma przyjść, czy ma nie przyjść, jakiś 20 bodajże 9-latek do rywalizacji z Onaną, ale na razie się nie pozbyliśmy naszego Turka, więc o czym my tutaj mówimy? No mówię, no komedia, komedia, jeszcze raz komedia. Takiej komedii nie powstydziłby się świętej pamięci Stanisław Bareja. No i cóż, to by było na tyle. Jeśli wam się podobało, zalajkujcie, dajcie sobie, to nie robicie, a podoba wam się to, co robię. Piszcie w komentarzach, co wy o tym wszystkim sądzicie, tej całej komedii. No cóż, będziemy śledzić wszystko na bieżąco, co się dzieje. Trzymajcie się, na razie, hej!